Okej, dzisiaj kolejny dzionek. E, najlepiej będzie chyba dzisiaj wyruszyć po prostu do kopalni. Mam trochę steków, zobaczymy, czy może przez noc coś tu cokolwiek urosło. Nie widzę nic. W ogóle ja się zastanawiam, czy może to urosnąć w dół. Właśnie mnie to ciekawi. Dobra, będzie trzeba to zobaczyć, przetestować. Najwyżej się to jakoś inaczej porobi. Dzisiaj sobie pójdziemy do kopalni, mam dwa kilofy, powinny starczyć, jakby co mam żelazo, mam trochę drew. No szkoda, że slaby, slaby zostawię. I sobie wezmę jeszcze drewienko na crafting. Okej, no to idziemy, mam zegarek, więc będę wiedział, czy minie jeden dzień, czy dwa dni, jakoś tak. Eee, chcę dobić na pewno do setki, już mamy jedną dziesiątą za sobą, także sto dni już myślę, że będzie całkiem niebawem. Teraz zauważyłem, że mam trochę mało pochodni, ale to mam nadzieję, że <laughs> zrobię sobie jakieś pochodnie, bo pewnie węgiel będzie w kopalni, więc no. Nie mam pojęcia. O, dobra. Tu już jest czerwony proszek, więc chyba idę w dobrą stronę, więc sobie na pewno go wykopię. Ogólnie mam do was pytanie, skoro już mamy te... Uu, kolejna tutaj jaskinia dalej. Skoro mamy już te dziesięć dni za sobą, to czy myślicie, że może zacząć grać na jakichś teksturpakach starych? Właśnie na przykład sobie, tak jak mówiłem chyba w pierwszym albo drugim odcinku a propos tego, że może zaczniemy też z jakimiś teksturpakami grać i myślę, że właśnie... Myślę, że właśnie jakiś teksturpak typu Fightful albo właśnie może DokuCraft zagości po prostu na kolejnym odcinku albo kolejnych. Ciekawe. Ale dobra, tu jeszcze jest węgiel, ale to jest chyba z lawą. Tutaj diaksy znalazłem. Kojarzę, wow. Było blisko. Nawet nie zliczę, ile razy kiedyś, jak na przykład wpadłem w gravel, w sensie, że na gravel się napotkałem, to ile razy przez niego zginąłem, właśnie mi spadł na głowę. Naprawdę. Bardzo dużo razy takie coś mi się wydarzyło i niestety to tyle. Nadal słyszę, tam jest jeszcze zombiak. I ja go słyszę pewnie. Albo nie, tego nade mną, bo on jest bliżej. Wow, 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 wow. No i to mi się podoba. Jedno co mnie boli, że nie ma fortuny, bo w, z fortuną o wiele przyjemniej się kopie węgiel moim zdaniem, bo wtedy na przykład trzy węgla wypada zamiast jednego i to jest o wiele moim zdaniem lepsze, ciekawsze, fajniejsze, a nie tak, że sobie kopię, kopię i kopię i kopię i kopię i kopię po jednym węgielku.
Okej. Mam wrażenie, że creepery kiedyś mocniej wybuchały. O, pff. I będę kończył odcinek. Nie.